Cześć, to jest oficjalnie pierwszy odcinek Sensu Agro, a ja jestem Michał. Zacznijmy od małego fragmentu. Drumknot, sekretarz patrycjusza, czekał przy drzwiach i szybko usadził go na miejscu przed biurkiem jego lordowskiej mości. Po dziewięciu sekundach pracowitego pisania lord vetinari uniósł głowę z nad dokumentów. Ach, pan Lipwig, rzekł. Nie w swoim złotym kostiumie? Jest w czyszczeniu, wasza lordowska mość. Mam nadzieję, że miał pan dobry dzień, to znaczy do tej chwili. Moist rozejrzał się, sortując w pamięci ostatnie drobne kłopoty urzędu pocztowego. Jeśli nie liczyć Drumknota, który stał przy swoim pracodawcy w postawie pełnej szacunku, czujności, byli sami. Mogę wszystko wytłumaczyć, zapewnił Moist. Lord vetinari uniósł brew z czujną miną człowieka, który znalazłszy na, na talerzu kawałek gąsienicy, ostrożnie podnosi resztę sałaty. Bardzo proszę, rzekł i usiadł wygodniej. Trochę nas poniosło, tłumaczył Moist. Myśleliśmy nieco zbyt kreatywnie. Eee, ułatwiliśmy mangustom mnożenie się w skrzynkach na listy, żeby wyeliminować węże. Vetinari milczał. Um, które, przyznaję, sami wprowadziliśmy do skrzynek na listy, żeby zredukować liczbę ropuch. Vetinari się powtórzył. Um, które to fakt, nasz personel wkładał do skrzynek na listy, żeby odstraszyć ślimaki. Vetinari pozostał bezgłośny. E, um, które zaś, co muszę uczciwie zaznaczyć, dotarły, dostały się do skrzynek z własnej inicjatywy, aby się pożywić klejem na znaczkach. Dokończył Moist, świadomy, że zaczyna bełkotać. No cóż, przynajmniej zaoszczędziły wam pracy z umieszczaniem ich tam własnoręcznie, stwierdził z satysfakcją patrycjusz. Jak można wnioskować, mamy do czynienia z sytuacją, gdy chłodna logika powinna ustąpić zdrowemu rozsądkowi, powiedzmy, przeciętnego kurczaka. Tak, często chyba tak mamy, że jakaś sytuacja, że chłodna logika powinna ustąpić rozsądkowi. Pan Terry Pratchett w książce Świat finansjery doszedł do tego na przykładzie poczty w Ankh-Morpork. My możemy dojść do tego samego na podstawie ustawy, bodaj tak to, tak to się nazywa, o, obrotem, o obrocie gruntami rolnymi, która podobnie jak mangusty, węże czy ropuchy musiała wejść ze względu na ślimaki, w tym przypadku dopłaty bezpośrednie. Dopłaty obszarowe, jeśli ktoś tak woli to nazywać. A czemu? Skąd te dopłaty jako przyczyna? Czemu ta ustawa jako skutek? Dzisiaj każdy chce mieć ziemię. Każdy chce mieć ziemię, bo ziemia jest dobrą lokatą kapitału. Mało tego, iż za ziemię rolną urzędnicy płacą rolnikowi konkretne pieniążki. Eee, To co, co roku parę stówek się przytuli. Nawet jeśli się nie wie, gdzie moja własna ziemia jest, tak? Nie muszę wiedzieć, gdzie jest moja ziemia. Często rolnicy, tak zwani rolnicy z Marszałkowskiej nie mają pojęcia, gdzie jest ich ziemia, a mimo to dostają za nią dopłaty. Dzierżawcom, oficjal-, oczywiście nieoficjalnym dzierżawcom, naliczają już czynsz dzierżawny. Sami nic tam nie produkują, no, siłą rzeczy, nie wiedzą, gdzie ta ziemia jest. Natomiast faktycznie rolnicy raz, nie dostaną dopłat, dwa, zapłacą czynsz dzierżawny, czy chociaż równowartość podatku rolnego. E, oczywiście oni tam produkują, bo, bo muszą, bo na przykład potrzebują paszy dla zwierząt, albo bo z ich wyliczeń wynika, że i tak się to opłaci. Są też inne wyliczenia. E, w pewnej gazecie rolnej, którą przed chwilą sobie przypomniałem, e, od dwustu do trzystu złotych bodaj wyliczono zysk z uprawy jęczmienia na jednym hektarze. Na przeszło sześćset złotych zysk z uprawy pszenicy na tym samym hektarze. Tylko że nie, wo- nie wolno tych roślin uprawiać rok w rok. A nawet jeśli będziemy je uprawiać, no to policzmy sobie. W mojej okolicy mm, ceny gruntów wahają się od czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy złotych. Podzielić to na trzysta złotych, powiedzmy, za jęczmień albo siedemset za pszenicę. Nawet po siedemset policzmy za pszenicę. Ile to jest lat? No cała masa. Tego się za jedno pokolenie nie zwróci. A to było wyliczone już po doliczeniu dopłat bezpośrednich. Trochę lipa, nie? Eee, tak jak tutaj było mówione, musimy ustąpić rozsądkowi. Eee, sama ustawa eee, ma zapewnić rolnikom to, że to oni będą kupcami ziemi, że to oni jako jedyni będą mogli odkupować od tych pseudorolników hektary, które są im potrzebne, że nie będzie im się wwalał czy to inwestor zagraniczny, czy krajowy, tylko że można by to było zrobić zupełnie inaczej. Wystarczyłoby zlikwidować dopłaty bezpośrednie. Co może zdziwić z ust rolnika, jestem za likwidacją dopłat bezpośrednich, dopłat obszarowych. W ogóle dopłat unijnych, w ogóle dopłat finansowych do czegokolwiek. Um, tak samo jak przeciwnikiem KRUS-u, ale też zusu. Ale to, to już mniejsza o to.
Rolnicy świadomi ekonomicznie, tacy, którzy na przykład studiowali, albo tacy, którzy się interesują ekonomią na co dzień, mają świadomość tego, że od wejścia dopłat bezpośrednich czy dopłat obszarowych, czy też innych sposobów współfinansowania inwestycji w ramach Unii Europejskiej, ceny środków produkcji dla rolnictwa znacząco wzrosły. Były takie lata, kiedy za nawozy w ciągu dwóch czy trzech lat cena podwoiła się. Za nawozy sztuczne. Zmieniły się przepisy. Bardzo dużo ich przybyło. I wszystkie one są, um, są wymuszane, respektowanie tych przepisów wymuszane jest przez obcinanie dopłat bezpośrednich. W momencie, gdyby te dopłaty zlikwidowano, oczywiście część gospodarstw by padła. To nie ulega wątpliwości. Natomiast w międzyczasie okazałoby się, że nawozy powróciłyby do sensownych poziomów. Ceny nawozów, ceny środków ochrony roślin, ceny maszyn i ceny ziemi, co dla, dla nas w tym momencie jest najważniejsze, znacząco by spadły. Przed wejściem do Unii ziemia kosztowała w mojej okolicy około dziesięć do piętnastu tysięcy złotych za hektar. Dzisiaj czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy za hektar. Robi wrażenie. Przeszło trzykrotnie. Nawet pięciokrotnie. Tak, w wybranych przypadkach cena ziemi wzrosła przez dopłaty bezpośrednie. Ehm, ciągniki podrożały razy dwa. O nawozach już wspomniałem. Środków ochrony roślin możemy stosować znacznie mniej przez te przepisy. Ja nawet trawę muszę kosić w określonym kierunku, bo Unia Europejska wymyśliła sobie taki przepis i podobno co chwilę zerka z satelity, czy rolnicy stosują się do tego przepisu. Mało który się stosuje, jest to przepis martwy, ale przepis istniejący. Ehm, takie rzeczy wymusza na nas Unia. Niestety. A w momencie, kiedy zabraknie jej środka do szantażu, bo jest to tak naprawdę środek do szantażu rolników, część z tych przepisów padnie. Padną na przykład przepisy o tym, że można od konkretnej daty do konkretnej daty stosować nawozy naturalne, nawozy organiczne. Ehm, tak jak obornik, tak jak gnojówka, gnojowica. Ehm, co to da?
Przede wszystkim rolnicy będą uzależniali stosowanie tych nawozów od faktycznego stanu przyrodniczego. Czyli w momencie, kiedy wegetacja rusza, to i oni będą ruszać z wykorzystywaniem tych nawozów. Kiedy wegetacja zamiera, oni będą wiedzieli, że już nie ma sensu ich stosować. Po co powiększać swoje straty? No chyba oczywiście, że będą musieli gdzieś je przewieźć, rozdysponować, żeby zapewnić sobie miejsce na zimową produkcję tych nawozów. Dzięki temu wzrośnie produktywność w rolnictwie. Paradoksalnie. Dzięki temu, że zmniejszą się te sztuczne przychody rolników, zwiększy się produktywność. Więc potencjalnie wszystkim nam się to opłaci, bo po pierwsze, nierolnicy nie będą się w podatkach zrzucać na dopłaty. Po drugie, będą mieli tańszą żywność, gdzie dopłaty były, były tłumaczone tym, że dzięki temu żywność będzie tańsza. Nie. Przez to, że istnieją dopłaty, żywność jest droższa. Przez to, że istnieją dopłaty, ziemia jest droższa. Przez to, że istnieją dopłaty, wszystkie produ- środki produkcji dla rolników są droższe, więc rolnicy też siłą rzeczy szukają mm, zbytu po takiej cenie, która zapewni im chociaż minimum, chociaż możliwość odnowienia produkcji. Oczywiście no, siła nabywcza, siła ekonomiczna rolnika, gospodarstwa rolnego nie jest tak duża jak choćby sklepikarza. Ale, ale jakaś tam jest. Rolnicy, ci młodzi, szczególnie ci młodzi rolnicy, nie chcą dopłat bezpośrednich. Chcemy dostawać pieniądze za to, co wyprodukujemy. Chcemy dostawać za efekty swojej pracy, a nie za jakieś kwestie urzędowe. Myślę, że każdy producent woli dostawać pieniądze za to, co wyprodukuje, za to, ile się narobi, niż za to, że jest. Bo to, że jest, no to sprawia, że niestety nie wszystkim się chce robić. A więc paradoksalnie lepiej wykorzystywalibyśmy swoje hektary, gdyby tych dopłat nie było. Choć i teraz każdy faktyczny producent wykorzystuje je najlepiej jak potrafi. To ci z Marszałkowskiej, tak zwanej Marszałkowskiej. Choć oni mogą równie dobrze sobie mieszkać, nie wiem, w Szczecinku, na ulicy Poniatowskiego, albo gdziekolwiek indziej.
Ci, tym rolnikom, sztucznym rolnikom, udawanym rolnikom nie zależy na, na produkcji, nie zależy na łatwym pieniądzu, na inwestycji w grunt, która kiedyś się zwróci. A ustawa o obrocie ziemią rolną, nie wiem, czy tak się nazywa, ale o tym generalnie mówi. Um, Ta ustawa spowoduje, że pewna bańka spekulacyjna, która w tej chwili istnieje, pęknie. Wielu z tych ludzi straci swoje oszczędności, które zainwestowali, e, zainwestowali w ziemię rolną. Wiele firm, które w tym momencie skupują ziemię e, niemalże po trupach, straci majątki, straci gigantyczne sumy pieniędzy. Jak mówię, w tej chwili ziemia u mnie w okolicy chodzi po czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy złotych. W momencie, kiedy jakaś firma postanowiła kupić sobie dziesięć hektarów, no mamy blisko pół miliona złotych. To nie w kij dmuchał. Um, mówię, jak dla mnie najlepszym sposobem na to, żeby ziemia rolna staniała i staniała w sposób w miarę kontrolowany, jest likwidacja dopłat bezpośrednich, która się opłaci wszystkim. Um, co więcej, kurczę, to się wytnie. Dzięki, co złego to nie ja. Cześć.